Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak prawdziwa miłość zmienia nasze postrzeganie siebie? To fascynujące, jak obecność bliskiej osoby sprawia, że zaczynamy dostrzegać w sobie to, co najlepsze. Kiedy ktoś patrzy na nas z miłością, jego oczy stają się lustrem, w którym widzimy własną wartość. Nagle odkrywamy siłę, o której istnieniu nie mieliśmy pojęcia. Zauważamy talenty, które wcześniej bagatelizowaliśmy. Czujemy się pewniejsi, odważniejsi, bardziej autentyczni. Ale prawdziwa magia dzieje się wtedy, gdy tę miłość odwzajemniamy. Gdy wspieramy się nawzajem w rozwoju, celebrujemy małe sukcesy i dodajemy sobie skrzydeł. To jak taniec dwóch dusz, które wzajemnie się inspirują i wznoszą coraz wyżej. Dziś zachęcam Cię do refleksji, jak możesz pokazać bliskim, że widzisz w nich to, co najpiękniejsze. Czasem wystarczy szczery uśmiech, dobre słowo czy gest wsparcia. Jeśli podobają Ci się takie przemyślenia, zostań ze mną na dłużej. Subskrybuj kanał i daj znać w komentarzu, jak Ty doświadczasz tej magii miłości.